Pokażę wam w kolejnym filmiku, jak to nasza polska diwa, uwielbiona przez Polaków, wierzy w Boga. A co ciekawe, bo nawet o tym nie wiedziałem, jej tato był księdzem, który wyszedł z kościoła i został muzykiem. Także widzicie kolejny raz, że polskie gwiazdy wiedzą, co to jest Bóg. Przynajmniej powinny wiedzieć, co to jest Bóg, tak? Wierzą, no bo przecież polska diwa również yy, wam kolendy śpiewa w kościele katolickim. Także tak to wygląda ta cała sytuacja. I właśnie w filmiku, w komentarzu osoba zapewne wierząca, katolicka, napisała: przecież pani diwa śpiewa o naszym ojcu w piosence Dom naszego ojca. Wiecie co, nawet nie znałem tego, ale jak tylko włączyłem, od razu rzuciła mi się pewna sprawa, a jak ją posłuchałem, to już nie miałem wątpliwości. Zresztą i tak nie miałem wątpliwości nawet przed tym, jak zacząłem szukać tej piosenki. Ja dawno nie, e, długo nie musiałem szukać, bo na jej profilu oczywiście bardzo szybko się znalazła. Więc zacznijmy to pokazywanie wam właśnie, w jakiego Boga wy wierzycie, jakiego Boga wam artyści przynoszą. A wy myślicie, że mówią o Bogu z Biblii, Bogu Jezusie, Bogu Ojcu. To zacznijmy. Wybaczcie, że będę śpiewał. Wiem, że nie powinienem iść do Voice of Poland, pewnie e, nasza diwa by mnie nie wybrała do swojego zespołu, no ale cóż, pokażę wam właśnie, jak to wygląda. Zrobimy teraz nastrój. Mgłę poproszę, inscenizację i jedziemy. Dom naszego Ojca wysoko w górach jest. Grzech naszych narodzin zmywa wody bieg. Cień skrada się po cichu, nie ominie mnie. Ale Pan stworzenia obdarzy siłą dzień.
To nie jest występ godny. Po prostu.
Jak mogliście usłyszeć, niewątpliwie nasza diwa śpiewa o Bogu, Panu stworzenia, o grzechu. Czyli jako Polacy, jako katoliczka, również ona, jako wierząca osoba, zapewne daje insynuację, że mówi o Bogu z Biblii, tym Bogu zawartym w Słowu, Słowie Bożym.
Ale właśnie, jakie to ma przełożenie i oparcie w Słowie Bożym? Zobaczmy. Już w samym tytule mamy odniesienie Dom naszego Ojca i również pierwsze wyrazy piosenki mówią o domie naszego Ojca. Jest to jak najbardziej biblijne, bo Słowo Boże mówi, że jest jeden Bóg Ojciec, ale też Pan Jezus bardzo wyraźnie daje do zrozumienia, że jest drugi Ojciec dla ludzi. Właśnie powiedział do Izraelitów, że wy macie Ojca za diabła. I tutaj jest bardzo ważne, o którym śpiewa nasza diwa. Bo jest według Słowa Bożego Bóg Ojciec i też jest według słów samego Pana Jezusa Ojciec, Pan Władca tego świata dla ludzi, którzy nie uwierzyli w Niego. Więc pierwsza zwrotka mówi tak. Dom naszego Ojca wysoko w górach jest. Teraz trzeba się zastanowić, o którym Ojcu ona śpiewa. Czy znajdziemy, postaram się znaleźć w Biblii, że wysoko w górach jest dom mojego Ojca, Boga Ojca, Boga Zbawiciela. I tak na dobrą sprawę powiem wam szczerze, że możecie szukać w Biblii. I to nie jest prawda kompletnie, że prawdziwy Bóg, Bóg Stwórca, o którym również śpiewa nasza diwa, ma dom wysoko w górach. Nie, wręcz przeciwnie. Boga dom jest tuż nad firmamentem, nad nieboskłonem. Jego świątynia jest tuż nad niebem, o czym świadczy Słowo Boże. Ale, co ciekawe, to jak to jest? Tu nie znajdziemy w Biblii, no chyba że wy znajdziecie, prawda? Bo już za czasów, jeszcze za czasów Izraelitów, prawda, była świątynia Boża, gdzie też tam Bóg przebywał, na ziemi. Natomiast od czasów Pana Jezusa tej świątyni nie ma i nigdy już nie będzie na ziemi, bo Pan Jezus będzie naszą świątynią na nowym świecie. Też jest bardzo ważne. I to jest niesamowite właśnie, jak Słowo Boże mówi prawdę, a artyści, cały świat Mówi, odwołuje się do Słowa Bożego, prawda? Ale jest przeciwko pra- prawdziwemu Bogu, ale temu, który jest w Słowie Bożym, właśnie opisują. I nagrałem wam wcześniej filmik o księdze Henocha, o świętej księdze Henocha, która jest zakazana przez niemalże wszystkie religie, o której większość z was, katolików, nie wie. Ale w księdze Henocha mamy wspaniałe świadectwo. Być może tam jest dom ojca Diwy, wysoko w górach. Przeczytam wam niesamowity fragment Słowa Bożego z Księgi Henocha. Kiedy ludzie rozmnożyli się, urodziły im się w owych dniach ładne i piękne córki. Ujrzeli je synowie nieba, aniołowie, i zapragnęli ich. Jeden drugiemu powiedział: chodźmy, wybierzmy sobie żony z córek ludzkich i spłódźmy sobie dzieci. Szemichaza, który był ich dowódcą, powiedział do nich: obawiam się, że może nie zechcecie tego zrobić i że tylko ja sam poniosę karę za ten wielki grzech. Wszyscy, odpowiadając mu, rzekli: przysięgnijmy wszyscy i zwiążmy się przekleństwami, że nie zmienimy tego planu, ale doprowadzimy zamiar do skutku. Następnie wszyscy razem przysięgli i związali się wzajemnie przekleństwami. Było ich wszystkich dwustu. Wstąpili na Ardis, szczyt góry Hermon. Nazwali ją górą Hermon, albowiem na niej przysięgali i związali się wzajemnie przekleństwami. Jak mogliście usłyszeć, to właśnie na szczycie góry Ardis. Co ciekawe, aniołowie zmienili jej nazwę nawet z tego tytułu na Hermon. Oni tam związali się przekleństwami. Po wszechczasy to był ten właśnie bunt aniołów przeciwko Bogu. Po to właśnie, że żeby związać się z córkami, i o tym też Księga Rodzaju mówi właśnie, że aniołowie upadli, zeszli z nieba, płodzili y, córki y, z, po prostu z kobietami ludzkimi, prawda? I właśnie dlatego powstawali giganci. Święta Księga Henocha wspaniale o tym mówi właśnie. Pokazuje nam to, co po części, w małych częściach mówi o tym Księga Rodzaju. Księga właśnie Henocha bardzo fajnie i szczegółowo to opisuje. I właśnie tam, na szczycie góry Hermon, zrobili ten akt buntu przeciwko Bogu. I uważam właśnie, że Justyna Steczkowska śpiewa właśnie o tym szczycie góry, o domie właśnie szatana, gdzie zaczęło się wszystko, zaczął się ten bunt przeciwko Bogu.
I jedźmy dalej, co śpiewa. Grzech naszych narodzin zmywa wody bieg. Grzech naszych narodzin zmywa wody bieg. Więc widzicie, wszystko ma odniesienie duchowe. To nie ulega wątpliwości. Natomiast jak to się ma do Słowa Bożego? Tutaj grzech naszych narodzin. Oczywiście mówimy tu o grzechu pierworodnym. Nagram osobny yy, filmik o tym. Natomiast tu widzimy, że Justyna śpiewa o grzechu, czyli odniesienie do duchowości. Ale co ciekawe, ten grzech zmywa wody bieg. No wiecie co? Biblię może, można powiedzieć, że bardzo dobrze znam. I nawet nie trzeba ją bardzo dobrze znać, żeby wiedzieć, że żaden grzech nie zostanie zmyty przez wody bieg. Grzech zmywa ofiara Pana Jezusa na krzyżu. To zmywa nasz grzech. To właśnie naszego Ojca ofiara. Jego zmartwychwstanie jest naszą nadzieją, nowym życiem. Natomiast Ojciec Diwy zmywa w inny sposób. Tutaj też jest odniesienie może do chrztu, który biorą wszystkie praktycznie kościoły właśnie przez wodę. A ja wam przedstawiłem w, w, w artykule, że jest to zwiedzenie szatana. Także tutaj macie wyraźny obraz, że nasza diwa nie śpiewa o Ojcu z Biblii, nie śpiewa o prawdzie, lecz wręcz jej przeczy. Zaprzecza ofiary Pana Jezusa, która jedynie zmywa grzechy każdemu, kto uwierzy w Boga Zbawiciela. Ale zobaczmy dalej. Ale Pan stworzenia obdarzy siłą dzień. No tutaj mamy jasno i wyraźnie, o kim śpiewa. O Panu stworzenia. Ale jak widzicie, już wam pokazałem, ten Pan stworzenia ma całkiem inną historię zmywania grzechu. I to, o czym śpiewa również, również w innych piosenkach, całkiem dokładnie inną. Dla niej, Panem stworzenia, i tak jak dla innych ludzi, którzy nie uwierzyli w Panu Jezusa, to jest właśnie ich Ojciec, Pan Władca tego świata, nie Bóg Zbawiciel ze Słowa Bożego, ale właśnie Ojciec zatracenia.
I co najlepsze, nie, zosta- nie zaśpiewałem wam jednego urywku tego, z tej właśnie piosenki. Zostawiłem ją na koniec, bo to jest niesamowite. Posłuchajcie. Ja na dnie jaskini, czy wstanie dla mnie dzień? Ja na dnie jaskini. Jakże to urocze, nostalgiczne. Ja wam pokazałem, kto był na dnie jaskini i o kim Patrycja Markowska, co ciekawe, śpiewa i rozanielona właśnie rozpacza i szuka tego kochanka właśnie, który był na dnie jaskini. Jak to jest możliwe, że Patrycja Markowska śpiewa o kochanku z, z dna jaskini, a nagle nasza polska diwa, kolejna, śpiewa również o jakimś dnie, ja na dnie jaskini, czyli ktoś śpiewa, że jest na dnie jaskini. Co oni mają z tym dnem? Ja wam pokazałem. To właśnie szatan został strącony aż na dno. Ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd bożych postawię mój tron. Zasiądę na górze obrad, na krańcach północy. Wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Jak to? Strąconyś do Szeolu, na samo dno otchłani. Został strącony na dno otchłani. I to jest właśnie cały majstersztyk muzyki. Muzyki, która ma was zwieść, pociągnąć na samo dno, zwieść wasze dusze. Jak widzicie, Polska wcale się nie różni od innych zachodnich światów. Niczym się nie różni. Po prostu od dawien dawna mamy tą samą politykę zatracania waszych dusz właśnie poprzez muzykę. Tu macie Patrycja, o nim śpiewa i również nasza diwa. A wy Polacy, tacy katoliccy, myślicie, że śpiewa o Bogu. A tylko dlatego, bo jesteście ślepi. Nie znacie Słowa Bożego. Znacie je tylko to, co wam z ambon powiedzą, czyli tak na dobrą sprawę nic wie, wiele wam nie powiedzą. Będą używać wa- własnych słów, określeń, ale nie znacie prawdy. Prawdy, jaką ona jest. Powołują się na Biblię, na Słowo Boże, ale mówią wam co innego.
Także na razie zostawię was z tym nowym utworem, prawda? I naprawdę zacznijcie czytać Słowo Boże. Wystarczy wam Ewangelia Jana, aby poznać Boga. Stary Testament, aby zobaczyć Jego charakter, aby zobaczyć, co oczekuje i właśnie jak to było, jak cały świat nas oszukuje. Także kończę na dzisiaj i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się.